Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć sytuację z naszego życia, z życia jednej z naszych sióstr. To jest jedna z sióstr, które wstąpiły stosunkowo niedawno. Jest Amerykanką i pewnego razu wieczorem przychodzimy na kolację i widzimy takie paczki z hamburgerami. I po prostu jej mina była niesamowita, bo wiadomo, w Ameryce hamburgery, oni robią, przynajmniej się zakładamy, nie? Robią najlepsze hamburgery na świecie. I ona po prostu była tak zaszokowana, że nie mogła się otrząsnąć, nie? Że patrzyłyśmy na nią i ona po prostu była w takim szoku niesamowitym. Dlaczego Ci to opowiadam? Dlatego, że życie nasze zakonne można by sobie wyobrażać takie bardzo, bardzo sztywne, bardzo takie, nie? Ale jest bardzo często tak, że Pan Bóg, znając nas, wie, co potrzebujemy, wie też, że potrzebujemy, żeby Mu służyć, żeby wypełniać Jego wolę, potrzebujemy, żeby nasze serce było otwarte, żeby było radosne. I czasami zsyła nam takie małe niespodzianki, tak nas rozpieszcza i na przykład wysyła hamburgery dla siostry Amerykanki, dla której było to akurat ważne, bo bardzo krótko tutaj mieszkała w Hiszpanii, więc jeszcze jest bardzo przyzwyczajona do smaków, do gustów, do różnych takich rzeczy, do których była przyzwyczajona całe życie. I Pan Bóg w taki sposób, wysyłając hamburgery dla całej wspólnoty, dotknął jej serca i dał jej bardzo dużo radości. To jest taka mała, mała rzecz, nie? Hamburger to nie jest nic ważnego w naszym życiu, ale czasami Pan Bóg w taki sposób daje nam znać o tym, że troszczy się o wszystkie nasze potrzeby, też takie malutkie, i że nas rozpieszcza, że On chce nas rozpieszczać też takimi małymi rzeczami. Dlatego zapraszam Cię, zobacz w Twoim życiu te wszystkie takie malutkie szczegóły, w których Pan Bóg mówi Ci: kocham Cię.